Dzień dobry, witam Was wszystkich. Dzisiaj zaczniemy spacer od budzącego się dzwonkowca. A tutaj zobaczcie, mamy jego sieweczki, ma liścienie bardzo, bardzo duże. Wysiał nam się u sąsiada, czyli u teściowej. Jest bardzo dużo siewek na całej rabatce. Wiatr wiał w prawą stronę. On się będzie piął po węgierce. Ma piękne, duże dzwonki. Jest kilka odmian. Ten akurat ma takie bardzo duże dzwoneczki. I będzie się piął po węgierce. Tylko trzeba mu dać sznureczek, bo jak nie, to opanuje nam liliowca. Rozwijają się kwiaty w czosnku. Jest to czosnek niedźwiedzi. Dodają go do sałatek, a ja go trzymam dla ozdoby w ogrodzie. Też się ładnie wysiewa. Tu są jego sieweczki, zobaczcie. Młode, już mają liścienie, tak jak mamusia, więcej liści nie będzie, bo pojedyncze. Dopiero później, jak podrośnie, na drugi rok wypuści kolejną partię liści. Tutaj mamy ifejon koloru białego, duże kwiaty, obok kolejny irysek nam się rozwinął, no i sieweczki fiołków. Mamuśka to jest ta kropkowana, a zobaczcie, jakie piękne mieszanki powstają. I to jakie duże mają kwiaty. No i oczywiście pełno wszędobylski. Nasz czosnek wszędzie nam się powysiewał. Kwitnie już dąbrówka rozłogowa. Będzie się rozchodziła przez rozłogi. A tutaj gdzieniegdzie na skalniaczku między kaktusikami szafirki, które będę usuwała kwiatostany, żeby mi się nie rozsiewały. Pokazuje się kolejna skalnica, a jest to skalnica biała. Jest posadzona na rabatce, ale postanowiła zejść z murku. I tutaj również czosnek niedźwiedzi. Wiązówka czerwona przebija się między nimi, ona przez rozłogi się mocno rozchodzi. A tutaj obok już przekwita nam, zobaczcie, śniedek zwisły i wytwarza już nam pomału nasienniki. Tu w środku będą wisiały takie bombeczki. Też jak się wysiewa, wygląda jak szczypiorek. Roślinka płożąca, wybredna, bo nie chce rosnąć na rabatce, tylko pcha się na kostkę. Jest to dębnik. Też się rozłazi właśnie przez rozłogi, tam wsadzony i nie chciał rosnąć. A tutaj mam ten czosnek taki, się nie mogę go pozbyć, nie pamiętam nazwy, ale straszne Nie powiem co. No i muszę zacząć pielić. Zobaczcie, jak Poligonium orientale mi się wysiało. Poletko niesamowite. A tutaj wybudził nam się kolejny orlik. Już ładnie kwitnie. To są te miniaturki, niziutkie orliczki. Nie macie miejsca, to polecam właśnie te niskie orliki, żebyście sadzili. No i kwitną dużo szybciej. U mnie orlikowe szaleństwo ogólnie się zaczyna. Jest ciepło, 23 stopnie. Zobaczcie, wszystkie orliczki. A co to będzie, jak przyjdzie? Zapowiadają 1 stopień. No nie wiem. Nakryć wszystkiego nie nakryję. A już w środę właśnie 1 stopień zapowiadają. Gdzieniegdzie oczywiście coś ponarzucam, ale całego ogrodu nakryć się nie da. Tu mam bugenwillę, też pięknie już rozwinęła kwiaty. Tu z jakimś czerwonym pasmem. Czerwone pasemko jakieś ma. No, wszystko będzie chowane jutro do ogrodu zimowego, żeby nie marzło. Różowy Siebolda żeście już widzieli, to jest pierwiosnek i pokazują się kolejne kolory tej ślicznotki. Tutaj między krokusami muszę pozaginać liście krokusów, pojawił się Siebolda ciemno-różowy i wiem, że tu hakać nie można. O, nawet zobaczcie, tam kukliczek już nam się rozwija. Tutaj pokazał nam się motylkowy fiołeczek koloru białego. W środku ma tą gardziel taką zakrapianą niebieskim kolorem. Tu mamy tulipany szarpane u góry. A tu kolejny Siebolda, tylko że jego płatki są takie szarpane. Wyglądają jak płatki śniegu pod mikroskopem. I też tutaj był sadzony, a widzę już nowe sadzonki są z tamtej strony, a tu wybudza nam się kolejny dzwonkowiec, ale kwiaty ma miniaturka. I będzie potrzebował podpory, bo jak nie, to będzie wspinał się po floksach lub po róży. Rozwijają nam się już rododendrony, pierwszy jako biały. Tutaj kolejny mam pod jabłonką. Jabłoń też już pięknie kwitnie. Sąsiad kosi, nie wiem, czy nie będzie przeszkadzać hałas kosiarki. Ja już skosiłam przedwczoraj, a tu wybudzają nam się kolejne kwiatki, jak paprocie, hosty.
Powiększa się ich poletko. Jeszcze niedawno tutaj nic nie było. Hosty boją się -3. Mogą ich liście pomarznąć. Te akurat mam tak posadzone, że nad nimi króluje wierzba i troszeczkę je osłoni. Tutaj oczywiście mam jeszcze witlicę i wybudza nam się kolejna hosta biała. No, ostrość, której liście zzielenieją. Tego sprzedawcy już nie mówią. Ona później będzie zwykłą zieloną hostą. A tu co nam się wysiało? A jest to szkarłatka. No, widzę, ptaki szkarłatkę mi poroznosiły, a ja jej nie chcę. Nie chcę tu szkarłatki. Mam ją w innych miejscach. Pięknie kwitnie i owocuje, ale co za dużo, to niezdrowo. Tu szykują nam się kolejne prymulki japońskie. Ich kwiaty będą wznoszone do góry i dopiero zaczną ładnie kwitnąć. Otworzyło nam się różowe epimedium. Bardzo wolno mi przyrasta, ale ma przepiękne kwiaty, inaczej kwiat elfów. Mam żółte, pomarańczowe, czerwone i jeszcze gdzieś powinno być białe. Czy zakwitło, jeszcze nie zaglądałam, bo powiem Wam, że wszystkie kwiaty kwitną naraz. Kwitną kwiaty majowe mieszane z kwietniem. Także dużo kwiatów na ogrodzie, kolorowo. A tak zimno ma być, czyli będziemy nakrywać. No tutaj zobaczcie, jak pięknie kwitną judaszowce. Zbliżenie na do widzenia. No, zbliż się. Nie chcę. Wiaterek wieje się, gałązka ruszy. Dziękuję za spacerek wspólny. Do usłyszenia, do zobaczenia, pa.